Magdalena Dubert, MMA Rocks, jesteśmy w klubie Grappling Kraków, a ze mną Salim Touahri. Cześć!
Cześć, witam wszystkich.
Pierwsze pytanie jest takie, możemy jeszcze podsumowywać gdzieś tam ubiegły rok ze względu na to, że ten jest dopiero gdzieś tam na początku. No to jak oceniasz ten zeszłoroczny, twój zeszłoroczny, Jezu, to ja mówię, ten zeszłoroczny rok i jakie plany masz na ten?
Poprzedni rok oceniam całkiem dobrze, chociaż mogłoby być więcej troszeczkę tych walk, aczkolwiek nie będę już tak narzekał. Miałem dwie walki, dwie wygrałem w dobrym stylu, więc cieszę się z tego powodu, że tamten rok właśnie był w miarę udany.
No właśnie, w końcówce ubiegłego roku stoczyłeś walkę w Rosji. Ona miała co prawda się odbyć z innym rywalem i miała być trochę o wyższe trofeum, o ile pamiętam, ale zakończyła się dobrze. Także czy z tą organizacją gdzieś tam w tym roku wiążesz swoją przyszłość, czy to był taki etap przejściowy i teraz zamierzasz celować w coś innego?
Tak, na poprzedniej gali Tech Kreb miałem walczyć z Amosowem. Niestety on doznał kontuzji i walczyłem z Rosjaninem. Natomiast ta walka nie została odwołana, tylko przełożona na następną galę. Natomiast teraz ja jestem niezdolny do walki, jestem po operacji jednej i drugiej i miałem walczyć wstępnie 18 marca z Amosowem o pas. Natomiast z podanych mi przyczyn nie jestem w stanie i dopiero myślę, że będę gotowy tak w maju na walkę.
A no właśnie, pamiętam, że gdzieś tam na mediach społecznościowych informowałeś o tym, że coś tam się działo niedobrego. Co to było, no i kiedy mniej więcej będziesz mógł wrócić tak do pełnych treningów, no i do walki?
Tak, miałem uszkodzone dno oczodołu i oko. Podczas pobytu właśnie w Tajlandii się dowiedziałem o tym wszystkim. Wszystkie badania tam porobiłem po prostu i okazało się, że muszę wrócić wcześniej. Jestem już po operacji dokładnie 3 tygodnie, więc myślę tak, że za około 10 dni, 2 tygodnie, coś takiego będę już powoli wracał do treningów.
Skoro będziesz zdolny do walki gdzieś tam dopiero w maju, to czy to oznacza, że to właśnie ta walka o pas będzie twoją pierwszą, czy plany mogą ulec zmianom?
Chciałbym tam zawalczyć o ten pas. Jestem głównym pretendentem, więc myślę, że uda się tam zawalczyć.
<laughs> Ostatnio widzieliśmy się w Olsztynie na gali ACB, gdzie walczył twój klubowy kolega Rafał Czechowski. Powiedz, jak oceniasz tę walkę w jego wykonaniu, no bo niestety nie udało się jej wygrać, sędziowie rozstrzygnęli ją na korzyść jego rywala.
Tak, niestety przegrał tą walkę, ale uważam, że mogła się na pewno ta walka podobać kibicom. Wydaje mi się, że Decyzja była słuszna, aczkolwiek gdyby Papaj na początku walki był bardziej, no nie przespałby tej pierwszej rundy, no to mogłoby to całkiem inaczej wyglądać wszystko, więc na pewno niedługo go jeszcze zobaczymy.
No i teraz inny twój klubowy kolega, Łukasz Chlewicki, będzie się bił w nowej wadze z Arturem Sowińskim. Powiedz, jak oceniasz to starcie i w ogóle pomysł na taką walkę w Saszy tutaj wykonaniu?
Uważam, że zmiana kategorii na 66 to jest dobry pomysł. Na pewno to będzie bardzo fajna walka i kibicuję bardzo Saszy i wierzę w to, że wygra w dobrym stylu.
No to już teraz tak na koniec. Pamiętam sobotnie śniadanie w Olsztynie, kiedy dowiedziałam się, że zjadłeś 12 pączków, no to ostatnio był tłusty czwartek, powiedz, ile zjadłeś teraz?
Nie zjadłem żadnego, nie no, żartuję, 2 pączki zjadłem w czwartek, a jakie 12 pączków w sobotę?
No tak, tak Papaj mówił.
To nie wiem, to jakieś nieporozumienie, ale coś tam było, ale chyba nie 12.
W każdym razie wracamy do fit życia teraz, tak?
Dokładnie.
I tego ci życzę, życzę ci też tego, żebyśmy szybko mogli się zobaczyć w kolejnej walce i żeby to była walka o ten pas w Rosji. Ja bardzo ci dziękuję za wywiad i do zobaczenia.
Dziękuję.